W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dobry Panie Boże, Ty tak dobrze wiesz, czego mi brak w życiu. Znasz moje smutki, moje najskrytsze lęki. Czuję się tak bardzo przygnębiona. Melancholia towarzyszy mi każdego dnia. Proszę, ulituj się nade mną, bym umiała przezwyciężyć to, co trudne, odmienić moje życie i nauczyć się na nowo cieszyć każdym dniem. Proszę, Ojcze, wejrzyj na moją niedolę i odmień moje serce. Pozwól, by zrodziła się w nim nadzieja, by w moim umyśle narodziły się dobre, pozytywne myśli, którymi zastąpię mój stres. Błagam, niech Duch Święty działa we mnie, odnawia mnie, przepełnia duchową siłą i roznieca tak bardzo mi potrzebny płomień prawdziwej wiary. Wiem, że tylko autentyczna wiara jest w stanie podnieść mnie z tego upadku. Panie, proszę, błogosław mnie na dalsze dni mego życia. Rozjaśniaj moje przyszłe dni swoim miłosierdziem. Ucz mnie życia na nowo. Tak bardzo potrzebuję Twojej pomocy, by odbić się od dna. Proszę, niech moje problemy w końcu ulegną rozwiązaniu. Niech naprostują się moje ścieżki, bym mogła żyć szczęśliwa z prawdziwym pokojem serca. Panie Boże, dla Ciebie nie ma nic niemożliwego. Dziękuję Ci, że jesteś moją ostoją, moją twierdzą, w której mogę przetrwać każdą życiową burzę. Proszę, chroń mnie. Nie pozwól mi zatonąć w mroku własnych myśli i uratuj mnie od każdego nieszczęścia. Ufam, że mnie nie opuścisz. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!